Wstydził. I nie chodzi mi o to, czy wy bylibyście przy mnie, tak? Nawet bym wolał, jakbym zaczął na przykład, to bym wolał, żeby nikt znajomy nie był przy mnie.
O.
Bym się wtedy jeszcze bardziej wstydził. Rozumiecie, o co mi chodzi tak Cerezo?
Nie.
Bardziej bym się wstydził przy tobie, kurwa, zachowywać normalnie niż przy randomach. O.
A.
Fluffy, rozumiesz?
No, łapię.
Zasypiaj.
<laughs> Nie jest.
A śnij pięknie.
Jesteś nieprzytomny.
Nie jest.
Świetnie.
Ogarnięty.
Mhm.
Właśnie słyszę.
No tak.
Ledwo co gada pan Flafton. Spoko, człowiek.
Panie Flafton.
No tak. No co? A co pani Suri, kurwa, tutaj się przypierdala?
A się więcej śmiać.
Z czego?
Wszystkiego.
Że mówię do niego panie Flafton?
Nie no, mówię ogólnie, no miał się więcej śmiać, ja lubię, jak on się śmieje. Rzadko to robi.
Ja też się lubię, jak się wszyscy śmiejecie. To jest bardzo pocieszne. A szczególnie. No jak graliśmy, kurwa, w Terę, to było śmieszne, kurwa, się wszyscy śmialiśmy i wkurwiali.
Bardzo lubię, jak się Mati śmieje.
Ta nowa gierka, jak ona się nazywa tam?
Która?
No ta MMO, co kurwa.
A.
Throne and Liberty.
Przypomina mi Terę trochę.
Nie.
Nie?
Mm.
No jak to?
Bardziej BDO i New World.
Ta.
Ten New World jest zajebisty.
Chyba już nie.
A, chyba może tak. Ale żeby nie było, no jak to widziałem, no to mi się przypomniała Tera dosłownie, kurwa. Tank, który kurwa coś, no tankuje. Jebane magiczne postacie. Skurwysyny, co leczą. A, zagrał. Tak.
Ano.
A no! Dobra, ten, a jak ewentualnie zacznę streamować, to chcę być moim modem.
Ja będę.
Wiedziałem, że to powiesz.
Szanuję wszystkich, kurwa.
No.
To nie jest mod, to jest Imperium. <laughs> Chuj, mam ochotę na Reapera.
O. Pamiętaj, że masz teleport.
Co?
Pamiętaj, że masz teleport.
A no, pff, pewnie, że będę pamiętał. O kurwa.
On nie będzie mógł znaleźć drogi, kurde.
<laughs>
Zarya.
Nie, a dobra.
Nie, no, spoko. Nie lubię Zarii, bo nie lubię, jak ona wygląda.
A zobaczcie. Doki.
No.
Zmień na Zarię.
Nie.
Tak? To kurwa masz, jeb kurwa. O kurwa. Ja nawet nie znam tej mapy, nie wiem, co mam robić, więc...
Łódki.
Co? A no. Tak, no wiem, gdzie mam, gdzie się ogólnie, gdzie mam iść, ale nie znam tej mapy, żeby na przykład komuś na plecy wejść.
Zwiększam twoje możliwości.
Ach, chuj. Idę za Rejnem. Dobra, idę im na plecy. <laughs> Ty chuju!
Nie.
No i mnie Widow zdjęła.
O ty, pało.
Kurwa, nie mogę zabić tej osoby przede mną. Chuj, dobra. Starałem się, jak mogłem. I pewnie ten chuj się teraz śmieje. Ja pierdolę, jakie to jest jasne. Ha! Poprawka! Ten Reaper nadal jest dojebany. Kurwa, widzę was. Idę bardzo powoli. Cześć. No co mi nie odpowiadasz, cześć, Suri?
Cześć.
<laughs> Kurwa!
O ty chuju.
Fuck! Ale mnie zajebał. Widziałeś mnie przy tobie? Jak jebnął hammer... A nie,
O.
To nie podniosę.
a nie, o! On mnie złapał przy hammer down.
O.
Kurwa.
Jakbym to przeżył... Ja pierdolę, sobie nie wyobrażam.
Ale jest dobrze. Jest dobrze. Damy radę.
Jebać się, damy radę, są zbyty. Teraz się nie ruszam, bo mnie przecież widzę przez ścianę. Boi się skończę.
Nie wolno.
Pójdą.
Help! O. Dzięki.
Kurwa człowieku, dostałeś reza i ja pomściłem, kurwa człowieku cię. O fuck! Dostał reza!
Jest slow. Dobra.
Jest low, kurwa!
<laughs>
Riche! Kit mi w oko. Kit im wszystkim w oko. Kurwa! Poniat ty chuju!
<laughs> Pierdziel.
No tak, musiałem poczuć tego. Jestem nad wami. O, dobra. Widzę kurwa Reina.
O kur...
Kurwa!
Co wydarzyło?
Zostałem zabity, kiedy tylko użyłem kurwa ulti. Byłem przy ich Reinie, kurwa, i chciałem go odjebać. To kurwa, dwa. Dobra, chuj.
O, to chuj.
No chuj, zgadza się. Nie wiesz go. Dobrze. Fuck! Dobra, jest Widow po prawej. Tak. Ją zapierdolę, kurwa, bo mam osobisty... No. Kurwa, no teraz użyła ulta i magii nie ginie. Magia giniemy, kurwa, kurwa. Okej. Trzymaj tam.
Czysto.
Ja się zgubiłem na apie.
<laughs>
Tak. Dobra. Widzę. No okej, dobra. To gdzie ja mam w ogóle iść? O. Hello.
O kurwa ty! Na górze jak się przeteleportowałem, za wami jest Rain i cała ekipa. Zajebali mnie w 7 sekund. Dosłownie mnie zjebał,
Dola.
O kurwa.
kurwa, jak zjeb.
Ona stara się tą Widow lokalizować, nie? Bo ona jest jebana.
Staram się, Aga, staram, ale...
No dobra.
No co mam zrobić? Nie wychodzi mi, no.
Co? Nie.
A przeżyłam, ja pierdolę.
Kurwa, zajebałem tą zimną, ale została zrezana przez Mercy dopiero, więc... Gówno zrobiłem.
No może Sombrę weź na tą Widow.
Ja Sombrę?
Będziesz widzialny.
A ja nie umiem, kurwa, nikim grać oprócz, kurwa, tanków i, kurwa, ewentualnie soldierem. Jeżeli chodzi o DPS.
Ja pierdolę. Wziął mnie. A ja jego.
Zdechnięty, zdechnięty! Jest Widow, kurwa, na dole! Tak, kurwa, spanikowałem i nie wiem, co ja zrobiłem. Aga! Nie marnuj reza na mnie.
Co to?
10 sekund, dobra, skupmy, kurwa, człowieku na naszego... O ty, kurwa, Rejnie! Kurwa!
<laughs>
Jak on, kurwa, jeszcze nie zdechł, jak kurwa... Ja pierdolę, że ulta, Fluffy go napierdala, what the fuck?
Oh shit.
Kurwa! Jak zdechliśmy, Fluffy?
Musimy iść. Oh shit.
No nie kurwa, nie pierdol, Fluffy.
No, musiałem pójść.
Kurwa. Obiecałem, żeby ich trochę przytrzymać, ale no. Cóż.
Ajajaj.
Ty. Ale żeby nie było, bawiłem się dobrze.
Tak. O!
No kurwa, trzeba pochwalić tego Reina.